Witam was w kolejnym odcinku z Among Us na moim kanale. W tym odcinku z Among Usa poprankujemy sobie osoby z publicznego lobby, bo jakby nie inaczej, bo jak fajnie jest prankować ludzi w internetach. Poprankujemy sobie dzisiaj ludzi, że jesteśmy impostorami. Podejrzewam, że jak powiedziałem, że będziemy prankowali, to będziemy cały czas impostorem, dlatego jeżeli będziemy impostorami, to po prostu nie będę wam tego pokazywał, po prostu pokażę wam te momenty, w których no nie będę, jakby no nie mam kompletnie żadnego pomysłu na jakby na ten, na jak udawać, bo nie testowałem sobie tego przed odcinkiem, w ogóle nie próbowałem. Też nagrywam to jak zawsze ja późno, nagrywam to praktycznie o 22, dlatego no. Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, crewmate, na całe szczęście. Oczywiście, że mówiłem, że będziemy prankowali wtedy, kiedy jesteśmy crewmate'ami, bo nie, na przykład będziemy chodzili za tą karmą. Będziemy cały czas ją gonić. Będziemy za nią sobie latać. O. No, latamy na razie za nią. Będziemy na razie za nią latać. Mamy też jakieś zadania. Okej. Ktoś go... Co? Po co oni piszą gdzie? Czemu za mną biegasz, granatem? Nic nie będziemy odpisywać nawet. Zobaczymy. Byśmy się zrespili tam, gdzie on, bo jak... Oby się zrespimy tam, gdzie on, bo jak się nie zrespimy, to będzie Lipton. Na razie sobie skipniemy. A jak... No nie wiem. Zobaczymy, bo gorzej będzie, jak mnie wywalą, to wtedy będzie Lipton. Podejrzewam, że ten czerwony da na mnie, a jednak nie dał. W ogóle ktoś zgłosił emergency bez potrzeby. W sumie trochę słabo. Obyśmy się zrespili tam, gdzie pan Karma. Tak, dobra. No i dawaj, Karma, idź. Czekam na twój ruch.
Nie gadajcie, że taki emergency głos. On tutaj jest? Gdzie on jest? O, tu jest. Co? Że on był impostorem? To naprawdę się w głowie nie mieści. O kurde, no trochę mnie zaskoczył z tym, bo no jak za nim tak chodziłem, to nie wydawał się, że jest impostorem. Bo jak sami widzieliście, no całą moją rundę chodziłem za nim, ale no jakby nie wydawało, ja w ogóle go nie podejrzewałem, że on jest impostorem, naprawdę, bo on się zachowywał naprawdę normalnie. To jest szok. Aha, jestem impostorem. Dobra, to będzie taka jedna runda taka luźniejsza. W bridge'u się zrespiliśmy. W ogóle jeżeli chcecie kontynuację tej serii, to zostawcie 5 łapek w górę, a będę wiedział, że chcecie kontynuację tej serii. O, ktoś wyłączył światełko. Dobra, sprawdzę tutaj. Szybki. Jaki dzban ustawił full cooldown na chyba 40 sekund? Nie wiem. W ogóle możecie napisać w komentarzu, kiedy oglądacie ten odcinek. Możecie napisać. Raczej ja go wrzucę gdzieś rano. W ogóle sprawdzę na... Dobra. Mam nadzieję, że ten taki ciosiek, co tam szedł, to nie będzie tamtędy przechodził. Ale będzie przechodził. O kurde. O kurde. O kurde. I'm a cucumber. To chyba cukinia. Gdzie się zapytam? Oczywiście to ja chyba tego fraga robiłem, ale już nie pamiętam. Wyłączę im światło w tej rundzie. Zajebiście, wyleciałem. Znaczy chyba wyleciałem, jeszcze nie wiem. To ciastko zaraz nie zagłosuje i będzie tyle. No prawie nie wyleciałem, nie? To jest plus. Ale włączę im na sam start reaktor. Niech se naprawiają. Albo... No, reaktor im wyłączę. I wyjdę z gry XD. Dobra, ja tylko nara.
Dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie gier, co nie? Jak zwał, tak zwał. W sumie, kiedy jeszcze uruchamiam grę, to możecie, przypominam wam jeszcze o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo w te wakacje będą kompletne jaja się odwalały na moim kanale. Dlatego no, obym nie był impostorem. No i nie jestem. No i tak to ja rozumiem. Engine room. No i lecimy gdzieś w siną dal. A, zapomniałem. Mieliśmy chodzić o. Temu będziemy cały czas na tyłku siedzieć. Chodź tutaj. Gdzie on jest? Halo. Czekajcie, spróbuję zrobić tego taska. No, nie zrobię tego. Dobra, temu się na tyłek przyczepimy. Chodź tutaj, będę się tobie trzymał. I nie odpuszczę ci do końca odcinka. Nie no, może nie do końca, ale gdzieś tak do, nie wiem, Dead Body. Mimi. Mimi, mimi. Zagłosowaliśmy. Nie rozumiem tego gościa, tego Jessica.pl. O kurde, tutaj przekleństwo poleciało. Gówno wyleciało. Gówno was an impostor. Aha. Aha. Co? Znowu? Aha. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie dużo łapek w górę. Tak z 5 łapek w górę, żebyśmy kontynuowali tę serię. Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu subskrypcji. Tam na dole z dzwoneczkiem, żeby Was nie ominęły takie zajebiste filmy. A w kolejnym odcinku, raczej z Among Usa, potrolujemy sobie jeszcze raz. Dlatego no, jeszcze raz wam przypominam o subskrypcji, bo do końca roku lecimy po 150 subskrypcji na moim kanale. Z takim tempem powinno nam się to udać. I ja się będę z wami żegnał. No i nara!